Jakiś czas temu postanowiliśmy wyskoczyć na Wisłę i spróbować złowić jakiegoś suma. Okazało się, że Wisła naprawdę hojnie nas przywitała. Udało się trafić piękne rybki, w tym Dawida 210. Także pierwszy taki sumowy wypad i od razu okazał się bardzo owocny. W związku z czym ostatnio postanowiliśmy wrócić tam, dokładnie w to samo miejsce i zobaczyć, czy sumy tym razem też tak fajnie nas przywitają. Ale niestety okazało się, że szczęście chyba wykorzystaliśmy już pierwszym razem. Jak tylko zajechaliśmy, woda zrobiła się bardzo brudna, zaczęła płynąć bardzo szybko, a wraz z nią jakieś gałęzie, kłody, piana, naprawdę bardzo ciężkie warunki do pływania, co tu mówić w ogóle o łowieniu. Mimo tego widzieliśmy całą masę ryb, były sumy małe, były sumy dwumetrowe, były sumy naprawdę wielkie. Niestety nie udało nam się skusić żadnej ryby do brania. Są rzeczy, których po prostu nie da się przeskoczyć, więc postanowiliśmy wrócić trochę wcześniej i spróbować sił jeszcze u nas na mazurskich wodach. No i to się okazało bardzo fajnym pomysłem. Udało się złowić jakieś szczupaczki, były również sandaczyki, były okonie. Naprawdę było ciekawie, tak więc zapraszam do oglądania. A co do sumów, z pewnością w przyszłym sezonie poświęcimy im znacznie więcej czasu. Chyba, panie, wypadałoby stanąć tutaj, co?
Dla samych zasad.
Dla samej zasady chyba, tak. Kurde, jak dawno tu nie łowiłem. Podejrzewam, że w pierwszym rzucie będzie okoń.
Jest.
Jeszcze nie ma. Ale pracuję nad tym. Chyba nie ta pora.
Możliwe.
No jak tu nie ma, to już ja wędkę okoniową chowam.
Co?
Jak tu nie złapię, to wędkę okoniową już chowam od razu.
<laughs> No, prawda.
Ryba? Podbierak?
Co to?
Kapota chyba jakaś, co?
Kapota, no. Idzie do mnie.
Albo i nie kapota.
Nie czułem brania, wiesz?
Ale jakoś dziwnie szło.
Oho.
Nie, dobra, to podbieraczek chyba naszykuję, bo
Nie mam przyponu.
do sandaczy niepotrzebny już.
Sandaczy nie, ale to raczej jest szczupak jak już. Z.
Co, podbieraka nie daje, co?
Nie. Aczkolwiek. Złożyłeś? Nie, dobra.
Nie.
Podbierak może od razu biorę.
No można, można, bo jak to się okaże, że ich jest więcej. Tak mi się wydawało, że to okoniki.
Ładny gar.
No, taki fajny, kolorowy.
Kolorowy, no.
Spokój się. No i w pierwszym rzucie.
Ja trzy. Nie, duży nie jest. Ładny jest, ale mocno hamulec miałem odkręcony. Fajny okoń. 30 taki myślę. O, panie.
<laughs> Jakie zacięcie. No, fajny okoń.
Co ty gadasz?
No.
Zedzik.
Spadł. Fajny okoń, panie, to naprawdę gruby był, nie?
Co ty gadasz? Co tu?
Kurde, szkoda, no. Ryba, dziwna ryba.
600 to mi... O, ona ładna jest.
Ale jak strzelił fajnie. O człowieku, jak mi ciśnienie podniósł. Ja pierdzielę, Szczupaczyński.
Na co ty łapiesz?
No pentaszana. On dziwnie szedł, bo on od spodu.
Ale patrz, tak samo podpięty jak mój sandacz, identycznie.
Tak.
Ale ryba ładna. Nie, okoń. Okoń, okoń, no. Ale ładny. To już ładny gar. A ja? Nie, okoń.
O, będzie chyba lepszy, wiesz? Może nie. No weź panie podbieraczek dla pewności. O kurde, będzie dobry.
Panie.
Oby to nie był szczupak.
Patrz, gdzie ja mam przynętę, nie?
A może nie będzie aż taki dobry, ale chyba będzie.
A co powiedziałeś? Już sandacz.
Ładny sandacz.
Ole zedzior. Czarny.
Tarło ma? Pod koniec września. Tarło na koniec września. Ale faktycznie ciemny jest, co?
Ale co powiedziałeś tylko? Wpływamy w tą miejscówkę?
Tak, pierwszy celny rzut i będzie ryba, nie?
Tak, pierwszy celny rzut.
Tu jest sandaczyk. Ile taki? Z 60 parę na pewno.
70 chyba.
Nie, nie, bo, o może?
72.
Tak?
Mhm.
O, mi się wydaje, że on nie ma 7 dych. Fajny sandaczyk.
Brzydko się pożegnał. Nie, to jest okoń, wiesz, albo coś podczepiłem. Nie czułem brania w ogóle. Podczepiona ryba. O, szczupła morda.
To tutaj.
<laughs> Ale jak on w moją stronę płynął, zero oporu było, co? Kurde. O, idealnie, o to mi chodziło.
O,
No, fajnie, fajnie. Tak? A na okoniówkę? <laughs> Kurde, sandacz będzie.
co ty, ja go nie wyjmę.
No jak nie wyjmie?
To nie do wyjęcia.
A na lancecika?
Tak. Nie do ruszenia to jest ryba.
Nie, no podciągasz ją przecież.
Do wyjęcia.
<laughs> Ciekawe, no.
Ja go nie wyjmę, bo ja go nie zaciąłem, no ty nie zatniesz takim zastawu.
Wyjmiesz śmiało, bez przesady, no kurde, przecież ty go holujesz do siebie, a nie odwrotnie.
Myślisz? A nie on do mnie. W zębach mu strzela. Może być szczupak.
<laughs> Nie, szczupak by chyba tak do góry bardziej wyszedł. Ja stawiam na sandacze.
Mówisz?
Tak.
Jest coś. Szczupak.
Szczupak?
Mhm.
Fajny?
No taki z 80.
Fajny. No, fajny. Bardzo fajny.
Nie no gdzie?
Ale fajny ogólnie.
65.
No kurde, dziwne, myślałem, że to będzie... Ale że on ci nie obciął, fu.
Bo w dziób ma centralnie.
Ja nie da rady bez podbieraka?
Może dam radę. No szczupak to tam. Nawet jak nie dam rady, to nic się przecież nie stanie. Oczywiście to jest ryba, która... Jest, poszedł. Cyk się zawinął.
Myślę, że taki 70-aczek.
No. Mógł być, no.
Fajnie, fajnie. No taki zestawik.
Co ty gadasz? Szczupak. Jak?
<laughs>
Ale jest.
Mazurski harpagan. Dzięki za oglądanie. Jak widzieliście, rybki całkiem fajnie dopisały. Już wkrótce filmy z nowych wód. Będziemy starać się pokazywać coraz to nowsze miejsca. Tak więc zachęcam do subskrypcji, do obserwowania kanału. Trzymajcie się i do następnego.